Witajcie kochani na kolejnych astromagicznych czytaniach kart Tarota Wybierz kartę. Dziś zapytam kart o to, co o Was myśli Wasza osoba w tym momencie. Wybrałam dla Was trzy karty z wyroczni Spirit Animal. Wybierzcie tę, która Was najbardziej przyciąga. Czasówki do poszczególnych grup znajdują się w opisie pod tym wideo. Zapraszam Was na Wasze czytanie. Grupa jeden. Karta wyroczni, którą wybraliście, to wieloryb. Ta karta mówi o tajemnicy, mówi o głębi. Dodatkowo wyciągnęłam dla Was z wyroczni archetypów kartę wiedźmy oraz kartę atrakcyjności z wyroczni Synchronicity. Osoba, o którą pytacie, widzi w Was przede wszystkim kogoś, kto być może jest po życiowych przejściach i jest przepełniony ogromną wiedzą i doświadczeniem. Lub kogoś w wysokim stopniu rozwiniętego duchowo, taką starą duszę. Jesteście dla tej osoby kimś z głębią, z wrażliwością i szeroką perspektywą na różne sytuacje życiowe. Z pewnością Wasza atrakcyjność, coś co przyciąga do Was Waszą osobę, jest związana nie tylko z aspektem fizycznym. I jeżeli nad tym się zastanawialiście właśnie. Karty wyroczni wskazują na pewien szacunek do Waszej osobowości i Waszego umysłu, tego, jak postrzegacie świat. Jeżeli w Waszej relacji jest dużo rozmów na tematy życiowe, intymne, prywatne, to ta osoba ceni w Was Waszą intuicję i to, w jaki sposób podchodzicie do przeszłych wydarzeń, doświadczeń, jaką lekcję z nich wyciągnęliście. Te karty mówią również o pewnego rodzaju mistycyzmie, niezależnie od tego, czy jesteście na przykład religijni, czy też zajmujecie się ezoteryką, czy po prostu macie ogromną intuicję, z której czerpiecie. Ta osoba widzi w Was kogoś obdarzonego szóstym zmysłem i być może jest to czymś, co Was odróżnia od innych w oczach tej osoby. Karta atrakcyjności jasno pokazuje, że te cechy są przez Waszą osobę doceniane, a nie wyśmiewane czy ignorowane. Jeżeli jesteście w relacji romantycznej, te karty mówią o tym, że Wasza osoba Was szanuje, a nie tylko podziwia Wasz wygląd, czy to, że fajnie się z Wami spędza czas. Wasze zdanie się liczy dla niej. Może być nieco ekscentryczne, ale tej osobie to odpowiada. Taka niecodzienna perspektywa życiowa i pewnego rodzaju odcięcie od zwyczajowych poglądów, oczywistego postrzegania najprostszych codziennych zdarzeń. Te karty mówią również o tym, że możecie komunikować się nieco innymi językami, co może być dla tej osoby dziwaczne i czasami niezrozumiałe, ale zdecydowanie jest pociągające i bardzo ciekawe. Wyciągnęłam dla Was dodatkowo karty tarota, by określić, jaki, w kontekście tego, co ta osoba o Was myśli, ma ona do Was stosunek. Wasze karty to Paź kijów, odwrócony rycerz mieczy, cesarz. Na spodzie talii pokazała się czwórka mieczy.
To ciekawy kontekst do tego, jak wasza osoba was postrzega. I od razu tutaj powiem, że jeśli jest to romantyczna relacja, szczególnie jeśli jest nowa, to osoba trochę buntuje się przeciwko waszemu zdaniu, czy też waszym poglądom, bo one wydają się zakłócać jej strefę komfortu, którą jest postrzeganie siebie jako kogoś z autorytetem. Jednocześnie jest to wszystko dla tej osoby nowe, ciekawe, inspirujące. Jest wami zdecydowanie zainteresowana, ale trochę czuje się czasem sprowokowana waszymi wypowiedziami, reagując z poziomu ego. Możliwe, że pojawiły się na tym tle jakieś sprzeczki, jakieś poglądowe kłótnie, wybuchy, po których potrzebne jest wycofanie się, przemyślenie, co kto powiedział i dlaczego. To wynika z pewnego rodzaju stałego przekonania waszej osoby o własnej racji i potrzeby ekspresji jako osoby z wiedzą, osoby doświadczonej, osoby trochę starszej może. Nowa perspektywa trochę zakłóca tej osobie własny wizerunek i dotychczasowe myślenie może o związkach, relacjach, a może po prostu o życiu, ludziach i świecie. Ta relacja, ten kontakt jest dla tej osoby zdecydowanie ciekawa, interesująca, inspirująca i wnosi wiele ekscytacji do jej życia. Ale też i nerwów, może i frustracji wynikających ze sprzecznych energii. Ta osoba bowiem wydaje się być osobą bardzo prostą i praktyczną w życiu i ta nowa perspektywa powoduje sporo chaosu w jej postrzeganiu świata, a także powoduje, że nie do końca potrafi odnaleźć się w tej komunikacji i często ma wrażenie nieporozumienia. W takich sytuacjach, po jakichś wybuchach, może już które miały miejsce, albo czujecie, że może do nich dojść, ta osoba będzie się wycofywać, by przemyśleć sprawę. Jednak zasadniczo ciekawość jest tutaj punktem wyjścia. Pasja, rozwój osobisty są dla tej osoby w waszej relacji czy w waszym kontakcie bardzo znaczące.
To oczywiście karty, które mówią o obecnej sytuacji, więc jeśli to dla Was nowa sytuacja, w której pokładacie może romantyczne nadzieje lub osoba, z którą na przykład się poznaliście w pracy, to może być postać szefa nawet, na co może wskazywać karta cesarz. Warto pamiętać na przyszłość o tym, żeby Wasze poglądy czy was, Wasz sposób myślenia przedstawiać bardziej na miękko niż stanowczo. To wszystko, co dla Was na dziś przygotowałam. Dziękuję za Wasze polubienia i komentarze, a także subskrypcje i zapraszam Was na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer dwa. Karty wyroczni, którą wybraliście, to karta ćmy. Ćma jest specyficznym symbolem w czytaniach ezoterycznych. Z duchowej perspektywy oznacza coś równie pociągającego, jak i niebezpiecznego. Czasem taka energia ma moc wręcz toksyczną, zniewalającą, ale ogólnie symbolizuje coś, czemu trudno się oprzeć, coś, co wciąga trochę bez opamiętania. Dodatkowe karty wyroczni, jakie dla Was wyciągnęłam, to karta maski z wyroczni archetypów i karta piękna z wyroczni Synchronicity.
Osoba, o którą pytacie, widzi Was z pewnością jako kogoś intrygującego. Bardzo możliwe, że niezwykle atrakcyjnego, ale też tajemniczego. Ta osoba ma problem z zaufaniem w stosunku do Was. I położe tego braku zaufania, ostrożności, może defensywnej postawy wobec Was, jest związane z jakimś lękiem, niejasnościami, czymś może też niespójnym w Waszym zachowaniu. Jednorożec na karcie piękna mówi zdecydowanie o czymś wyjątkowym. I tak ta osoba właśnie Was postrzega. Jest Wami niezwykle zauroczona i może być tutaj mowa o ogromnej chemii, o ogromnym pożądaniu, jeżeli to osoba, którą jesteście zainteresowani w sensie romantycznym właśnie. Karty wskazują tutaj raczej na taki charakter relacji, więc jeśli to nie jest tego typu znajomość, może nie jest to akurat wasza grupa. W tej grupie karty pokazują osobę zdecydowanie myślącą w kategoriach romantycznych. Wskazują też na pewien rodzaj powierzchowności w postrzeganiu waszej postaci. Jest fascynacja, jest chemia, ale jest też niepewność. Może nie znacie się jeszcze wystarczająco dobrze, ale też być może jest tak, że po prostu znajomość z wami pokazuje tej osobie pewne znaki ostrzegawcze, możliwe, że związane z wcześniejszymi relacjami tej osoby, które poszły nie tak jak trzeba. Karta maski mówi o dwoistości, o dwóch różnych twarzach, o pewnej niespójności i niestabilności w zachowaniach, które nie dają tej osobie jasnej oceny, kim jesteście i jacy jesteście. Karty wyroczni mówią o ekstremalnym przyciąganiu, prawdopodobnie na tle fizycznym. Na to wskazuje karta piękna. Jednak karty mówią też o tym, że w tego typu relacjach jest ogień, pasja, ale mogą one przyćmić wiele innych aspektów i to może być powodem ostrożności waszej osoby w stosunku do was. Wyciągnęłam dla was dodatkowo karty tarota, które pokazują, jaki stosunek ma do was wasza osoba w kontekście tego, jak was postrzega. Karty tarota to Paź buław, odwrócony diabeł, królowa buław. Na spodzie talii pokazała się odwrócona karta słońca. Zdecydowanie to czytanie jest przede wszystkim dla romantycznych relacji, w szczególności relacji o podłożu zmysłowym. Mamy tutaj dwie karty dworskie z grupy buław. Ogień, pasja, namiętność to przewodni charakter tych arkan tarota. Dodatkowo pojawił się diabeł, który bywa bardzo toksyczny i bardzo wciągający, pochłaniający, wręcz zniewalający. Karty tarota mówią o pewnych obawach w stosunku do was, do tej relacji. Jeżeli nie jesteście z tą osobą w relacji partnerskiej, możliwe, że w tym są związane obawy w stosunku do was. Może chodzi o obawę przed brakiem wzajemności z, ze stron osoby, która jest wami bardzo zainteresowana, w sensie bliskości fizycznej po prostu. Te karty pokazują, podobnie jak w pierwszej grupie, duże prawdopodobieństwo świeżej znajomości i pokazują tutaj przede wszystkim fizyczne zainteresowanie, które jest wręcz odrywające od codziennych zadań. Osoba, o którą pytacie, ma pewne obawy związane z intensywnością chemii, jaka jest między wami. Ale co ciekawe, diabeł w pozycji odwróconej mówi o pewnej niechęci do Zapadnięcia się w tę relację, pójścia na żywioł. Ta osoba, o którą pytacie, jest w tym sensie zdroworozsądkowa i może zwalniać tempo po to, by chronić siebie, ale też może i relację między wami, by się zbyt szybko nie wypaliła. Na to może wskazywać karta słońca w pozycji odwróconej. Tu jest dużo radości i takiego poczucia spotkania kogoś wyjątkowego na swojej drodze. Na kimś być może waszej osobie bardzo zaczyna zależeć. Jest jednak ostrożność, potrzeba opanowania. Ta osoba myśli o was w sposób bardzo fizyczny na tym etapie, więc jeśli to początek znajomości, może obawiać się, że nic za tym więcej nie ma. Że to może być jasny płomień namiętności, który szybko się wypali i stąd można wyczuć pewien dystans do was. Szczególnie w połączeniu z kartą maski z karty wyroczni. Dla jasności wyciągnęłam jeszcze jedną kartę dodatkową, wyjaśniającą kartę diabła. I ona potwierdza tę interpretację. Jest to dziewiątka buław. Karta zranionego wojownika. To ta osoba, o którą pytacie, trochę się może bronić przed tą, tą relacją. Odwrócone słońce w tym kontekście może oznaczać, że tej osobie łatwiej poruszać się w dotychczasowym życiu, stąd bardzo dużo ostrożności i bardzo dużo obaw. Na pewno jest ogromne zainteresowanie i fascynacja. Jednak karty mówią, że zachowania tej osoby wobec was mogą na to nic nie wskazywać. Nie do końca wszystko, coś nie do końca jest czytelnie, ze względu na dużą dozę, dozę ostrożności wobec was i trzymania na wodzy swoich zmysłów. To wszystko, co dla was na dziś przygotowałam grupą numer dwa. Dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze, a także subskrypcje. I zapraszam was na kolejne astromagiczne czytania kart tarota. Grupa numer trzy. Wasza karta z wyroczni stali Spirit Animal to karta ryby elektrycznej. To taki gatunek ryb, który posiada zdolność wytwarzania pola energetycznego lub odbierania jego obecności i zmian w nich zachodzących. To niezwykła karta wyroczni, która mówi o lśnieniach, które całkowicie zmieniają perspektywę życiową lub powodują impuls kreatywny, który ma w sobie moc manifestacyjną, dużą siłę twórczą. Dodatkowe karty wyroczni dla Was to karta klejnotu z wyroczni archetypów i karta dzikość z wyroczni Synchronicity. Karty wyroczni pokazują, że osoba, o którą pytacie, uważa Was za osobę mającą niesamowity wpływ na otoczenie. Widzi Was jako osobę kreatywną, z inspirującą energią, z pomysłowością i życiową pasją. Być może taki macie właśnie też wpływ na tę osobę. Może motywujecie ją do zmian, może wnosicie jakieś ciekawe perspektywy do jej życia. Ta osoba prawdopodobnie bardzo lubi z wami rozmawiać lub po prostu lubi wasze towarzystwo. Lubi was i lubi waszą energię.
I dobrze się przy Was czuje. Możliwe, że macie wspólne zainteresowania, wspólne pasje. Macie też dla tej osoby taką energię, która wyzwala pokłady spontaniczności. Może mieć charakter rozrywkowy, inspirować do eksplorowania, poznawania nowych rzeczy, do dobrej zabawy. To jest bardzo dobra energia. Karty wyroczni wskazują jednocześnie na aspekt wolności i skłonność do przeżywania wspólnie przygód. Dla osób, które są romantycznie zainteresowane swoją osobą, te karty pokazują energię randek, energię rozmów, ciekawego spędzania czasu i oderwania od rutyny czy obowiązków. To na pewno też jest energia, która się tutaj właśnie pokazuje. Nie ma tutaj informacji o czymś głębszym na tym etapie, ale zobaczmy, jaki stosunek ma do Was w kontekście tego, jak Was postrzega Wasza osoba. Wyciągnęłam dla Was w tym celu karty tarota i pojawiły się tutaj odwrócona ósemka denarów, odwrócona karta kochankowie, odwrócona sprawiedliwość, na spodzie talii dziewiątka buław. Kochani, to będzie bardzo konkretny przekaz dla tych osób, które czują, że coś iskrzy między wami a waszą osobą, ale coś też nie gra, bo być może nie ma konsekwencji, nie ma deklaracji, nie ma postępu, nie ma rozwoju tej relacji. Jeżeli podejrzewacie lub wiecie, że ta osoba jest w jakimś związku, wychodzi z jakiegoś związku lub jest w związku małżeńskim, ta osoba na ten moment nie chce się angażować w relację, mimo że bardzo lubi wasze towarzystwo i lubi spędzać z wami czas. Karta ósemki denarów w pozycji odwróconej mówi o niewkładaniu wysiłku w tę relację w sensie praktycznym, braku dbałości o rozwój relacji i wkładanie tej praktycznej energii gdzie indziej. Może to też być znajomość z pracy, która wydaje wam się, że dobrze rokuje, jednak jest jakaś blokada, albo ze względu na stres związany z pozycją właśnie w pracy i z otoczeniem, albo ze względu na to, że ta osoba kogoś ma. Odwrócona sprawiedliwość pokazuje coś, co nie jest akceptowane w jakimś, w jakiś sposób w kontekście norm społecznych, norm środowiskowych i może mówić też o braku równowagi, a na pewno braku konsekwencji w zachowaniu czy w położeniu na konkretne, jednoznaczne ruchów w stosunku, ruchy, przepraszam, w stosunku do was, aby ta relacja mogła się rozwinąć w coś poważnego. Tutaj scenariusze mogą być bardzo różne, począwszy od niechęci do bycia po prostu nie fair w stosunku do kogoś innego i na to mogą wskazywać odwróceni kochankowie, ale też niechęci do powodowania konfliktów w istniejącym związku. Jeżeli to z wami rezonuje, wiedzcie, że karta kochankowie mówi też o wyborach, bardzo trudnych wyborach, a w pozycji odwróconej, pozycji odwróconej często o wyborach niewłaściwych. I tu znów, jeżeli jest to nowa znajomość, w której pokładacie nadzieje romantyczne, ta osoba jest zablokowana albo przez pracę, albo przez inną relację. Jednak czuję do was Coś. Karta kochankowie to karta bratnich dusz, których możemy mieć wiele w życiu, więc to nie jest żadne oszustwo, ani też pogrywanie z wami, jeżeli ta osoba nie robi w waszym kierunku żadnych konkretnych ruchów. Karta spodu talii mówi o wytrwałości w bronieniu się przed czymś, więc może być tak, że ta osoba świadomie blokuje rozwój tej relacji ze względu na swoje zobowiązania. Chce być uczciwa, ale jednocześnie bardzo ceni wasze towarzystwo i jesteście dla tej osoby katalizatorem życiowych zmian. Pamiętajcie, że jeżeli coś tam się nie układa, to należy zostawić to sobie samemu i nie starać się manipulować sytuacją dla osiągnięcia swoich celów. Co ma się rozlecieć, bo jest na kruchych podstawach, rozleci się z innych przyczyn niż wasze pojawienie się w życiu tej osoby. I ten proces należy zostawić tej osobie. Karty kochankowie i sprawiedliwość to wielkie arkana, które mówią o dużych procesach i etapach w życiu, energii, w jakiej ta osoba jest, będąc w tym miejscu swojego życia. I tutaj możecie wspomagać zmiany, które są jej potrzebne, ale zasadniczo nie jesteście ostatecznie ich przyczyną. Karty na ten moment nie wskazują zaangażowania w waszą relację, wskazują na chęć spędzenia czasu razem, może poznania się i poznania waszej perspektywy życiowej. Ta osoba jednak jest skupiona na innych rzeczach w życiu w tym momencie i wydaje się, że jest to proces. Może być to oczywiście proces uwalniania się jakiegoś aspektu w swoim życiu, niemniej to się dzieje trochę poza wami. Na ten moment na pewno postrzeganie was przez tą osobę jest pozytywne, ale wygląda na to, że ta osoba świadomie stawia pewne granice lub ich po prostu ze względu na swoje okoliczności broni, żeby nie wprowadzać nieporozumień i niejasności i nie deklarować czegoś, czego w tym momencie nie ma. To wszystko, co dla Was na dziś przygotowałam, grupą numer trzy. Dziękuję za Wasze polubienia, komentarze i subskrypcje. Zapraszam Was na kolejne astromagiczne czytania. Wszystkiego dobrego.